Jeśli zarabiasz sześć do dziesięciu tysięcy złotych miesięcznie na etacie lub na freelancie lub jako wirtualna asystentka i czujesz już szklany sufit zarobków, to mam dla Ciebie rozwiązanie. Istnieje sposób na przebicie szklanego sufitu i to bez rezygnowania z obecnej pracy. Chodzi o zarabianie na cudzych produktach cyfrowych. Marki osobiste, twórcy kursów, e-booków, szkoleń potrzebują wsparcia technicznego, kogoś, kto zrobi za nie całą tą brudną robotę, reklamę, teksty, technikalia, strony, aby oni mogli zarabiać kasę i chętnie tą kasą się dzielą. Zobacz, tutaj przychody tylko od jednej klientki, siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Tutaj przychody z kilku miesięcy od tylko jednego klienta, trzydzieści osiem. Tutaj współpraca, która trwa trzy miesiące, sto pięćdziesiąt trzy tysiące złotych. Zrobiłem to, pomagając twórcom w tym, czego oni nie potrafią. I teraz robię to jeszcze przy pomocy A I, więc zajmuje mi to dużo, dużo mniej czasu. Rynek kursów rośnie jak szalony, a twórcy nie chcą uczyć się tych technikaliów, nie mają na to czasu, ale mają ogromną wiedzę i chcą ją opakować i sprzedać. Zainteresowany? To kliknij i zobacz wideo, w którym wszystko tłumaczę.